Rozdział trzeci. Panteizm. Prezes Bondi miał takie uczucie, jakby śnił. Marek ułożył go z macierzyńską pieczołowistością w fotelu i szukał koniaku. Masz, wypij to zaraz, mówi, podając mu rozdygotaną ręką kieliszek. Prawda, że i tobie zrobiło się źle? Przeciwnie, mówi jakimś niepewnym głosem Bondi. Było to takie piękne, człowieku, że było mi tak, jakbym latał, czy co? Tak, tak, rzekł Marek szybko. Właśnie o tym mówię. Jakbyś latał albo w ogóle jak gdybyś się wznosił, prawda? Ogromnie miłe uczucie, stwierdził pan Bondi. Zdaje się, że to nazywają natchnieniem. Jakby tam było coś, coś takiego świętego? Pytał Marek niepewnym głosem. Może. A nawet całkiem na pewno, kolego. Ja uważasz, nigdy nie chodzę do kościoła. Nie, w ogóle nie chodzę, ale w tej twojej piwnicy było mi tak, jakbym był w kościele. Proszę cię, co ja tam robiłem? Klęczałeś, warknął Marek z cierpkim wyrzutem i zaczął chodzić po pokoju. Prezes Bondi w zakłopotaniu głaskał się po łysinie. To dziwne. Co ty gadasz, że niby ja klęczałem? I proszę cię, co właściwie, co w tej piwnicy tak dziwnie oddziaływa na człowieka? Karburator, warknął Marek, zagryzając wargi. Twarz jego wydawała się jeszcze chudsza i jakby sinawa. Tam do diabła, dziwił się Bondi, ale co i jak? Inżynier Marek wzruszył tylko ramionami i dalej chodził po pokoju z opuszczoną głową. G H Bondi przyglądał mu się z dziecięcym podziwem. Marek to wariat, myślał. Ale co się dzieje z człowiekiem w tej jego piwnicy? Taka słodka błogość, taka ogromna pewność siebie, przestrach, przytłaczająca pobożność czy coś takiego? Pan Bondi powstał i nalał sobie jeszcze jeden kieliszek. Wiesz co, Marku? Ja już wiem. Co wiesz? Wyrwało się Markowi. Przestał chodzić. O tej twojej piwnicy. Już wiem, skąd się biorą te dziwne stany psychiczne. Pewno jakieś zatrucie, tak? Zatrucie na pewno, roześmiał się Marek wściekle. Zaraz to sobie pomyślałem, oświadczył Bondi i od razu się uspokoił. Więc ten twój aparat wytwarza coś takiego w guście ozonu, prawda? Albo raczej jakiś gaz trujący. Gdy się człowiek tego nawdycha, to potem troszeczkę go to przytruje, czy może rozweseli, prawda? Stanowczo, kolego, nic tu nie ma innego, tylko gazy trujące. Wyzwalają się niezawodnie przez spalanie węgla w tym W tym twoim karburatorze. Pewno jakiś gaz świetlny, albo gaz rozweselający, albo może fosgen. Jednym słowem coś takiego. I dlatego masz tam ten wentylator. I dlatego też chodzisz do piwnicy w masce przeciwgazowej, prawda? Tam są jakieś piekielne gazy. Gdyby to były tylko gazy, wybuchnął Marek, zaciskając pięści. Widzisz, bracie, i dlatego muszę ten karburator sprzedać. Bo po prostu ja tego nie zniosę, nie zniosę, mówię ci. Wołał niemal z płaczem. Nawet nie przypuszczałem, że mój karburator będzie mi wyrabiał takie kawały, takie straszne, straszne świństwa. I pomyśl tylko, wyrabia mi takie rzeczy od samego początku. I każdy, kto się tylko zbliży, czuje to samo. Ty jeszcze nic nie wiesz, przyjacielu, ale mój dozorca domowy zapłacił za to bardzo drogo. O, biedak, zaniepokoił się pan prezes pełen współczucia. Umarł od tego? Umrzeć nie umarł, ale się nawrócił, zawołał Marek zrozpaczony. Tobie jedynemu, drogi kolego, to opowiem. Mój wynalazek, mój karburator ma straszliwą wadę. Ale ty go kupisz i tak, albo przyjmiesz ode mnie w prezencie. Na pewno go kupisz, choćby się z niego diabły sypały. Tobie, kolego, wszystko jedno, jeśli tylko da się zarobić parę miliardów. Ty je zarobisz, człowieku. To jest ogromna rzecz, ale ja nie chcę mieć z nią nic do czynienia. Ty nie masz sumienia tak wrażliwego jak ja, mój Bondi, prawda? Miliardy na tym zarobisz, tysiące miliardów, ale musisz wziąć na swoje sumienie straszliwe zło. Zdecyduj się. Nie zawracaj głowy, bronił się Bondi. Jeśli tu chodzi o gazy trujące, władze to zakażą i po krzyku. Sam znasz nasze małe stosunki. Gdyby to było na przykład w takiej Ameryce, o. Tu nie ma żadnych gazów trujących, odpowiedział inżynier Marek. Tu jest coś tysiąc razy gorszego. Uważaj, Bondi, co ja ci teraz powiem. Przechodzi to ludzki rozum, ale szwindlu nie ma w tym ani za grosz. No więc ten mój karburator spala materię naprawdę. Tak doszczętnie, że nie pozostaje z niej ani pyłek. Albo ściśle rozbija ją, rozprasza, rozkłada na elektrony, spożywa, miele, nie wiem po prostu jak to nazwać. Jednym słowem zużywa całkowicie. Nawet pojęcia nie masz, jaka olbrzymia siła tkwi w atomach. Pół korca węgla wystarczy ci na to, aby opłynąć wielkim statkiem świat dookoła, oświetlać całą Pragę, pędzić największą fabrykę, w ogóle co chcesz. Orzeszkiem węgla będziesz ogrzewał całe mieszkanie i będziesz gotował dla całej rodziny. A wreszcie nie potrzeba ci nawet węgla. Zapalmy sobie pierwszy lepszy kamyczek albo garstkę ziemi, po którą sięgniemy pod sienią domu. Każdy kawałek materii zawiera więcej energii niż olbrzymi kocioł parowy. Chodzi tylko o to, żeby ją wyrząć, żeby umieć materię spalić dokładnie. I wiesz, Bondi, ja to umiem. Mój karburator to umie. Zgodzisz się ze mną chyba, że taka rzecz warta jest dwudziestu lat pracy.
Widzisz, przyjacielu, zaczął pan Bondi z wielką rozwagą, jest to strasznie dziwne, ale ja ci uważasz, wierzę. Słowo honoru wierzę. Kiedym stał przed tym twoim karburatorem, czułem wyraźnie, że mam przed sobą coś strasznie wielkiego, coś, co człowieka po prostu miażdży. Trudna rada, ale ja ci wierzę. Tam na dole w piwnicy masz coś tajemniczego, coś takiego, co wywróci cały świat do góry nogami. No właśnie, kolego, szeptał Marek przygnębiony. W tym właśnie sęk. Poczekaj, ja ci powiem wszystko. Czytałeś kiedy Spinozę? Nie czytałem. Ja także nie czytałem, ale teraz, uważasz, zaczynam się rozczytywać w takich rzeczach. Nie rozumiem tego, bo dla nas, techników, to jest lektura bardzo trudna, ale coś w tym jest. Wierzysz w Boga? Ja? Bo ja wiem, zastanawiał się G H Bondi. Jak Boga kocham, nie wiem, czy wierzę. Może Bóg jest, ale na jakiejś innej gwieździe. U nas nie. Gdzieżby znowu. Do naszych czasów coś podobnego nawet nie pasuje. Sam powiedz, człowieku, co miałby z nami do czynienia? Bo ja nie wierzę, rzekł Marek twardo. Ja nie chcę wierzyć. Zawsze byłem ateistą. Wierzyłem w materię i w postęp i w nic innego. Jestem człowiekiem nauki, kolego, a wiedza nie dopuszcza Boga. Ze stanowiska handlu, oświadczył pan Bondi, jest to zupełnie obojętne. Jeśli chce, niech sobie istnieje na zdrowie. My się nawzajem nie wyłączamy. Ale ze stanowiska wiedzy, zawołał Marek surowo, jest to całkiem wykluczone. Albo bóstwo, albo wiedza. Ja nie twierdzę, że Boga nie ma, ja tylko twierdzę, że nie może być, a przynajmniej, że nie powinien się manifestować. I wierzę, że wiedza krok za krokiem wypiera go, a przynajmniej ogranicza jego manifestację. I wierzę, że jest to jej najwyższym posłannictwem. Bardzo możliwe, rzekł prezes spokojnie. Mów dalej. A teraz wyobraź sobie, człowieku, że... Albo pozwól, powiem ci to w nieco inny sposób. Czy wiesz, co to jest panteizm? Jest to wiara, że we wszystkim, co istnieje, przejawia się jedno bóstwo, albo absolut, jak wolisz. W człowieku i w kamieniu, w trawie, w wodzie, wszędzie. I wiesz, czego naucza Spinoza? Że materia jest tylko manifestacją, czyli tylko jedną stroną boskiej substancji, podczas gdy drugą stroną jest duch. I czy wiesz, czego naucza Fechner? Nie wiem, przyznał się Bondi. Fechner naucza, że wszystko, w ogóle wszystko jest ożywione, że Bóg ożywia wszystką materię na świecie. A Leibniza znasz? Leibniz głosi, że materia składa się z duchowych cząstek, monad, które w istocie swej są boskie. Co ty na to?
Nic, rzekł G H Bondi. Nie rozumiem tego. <laughs> Ja także nie rozumiem. Jest to strasznie powikłane. Ale wyobraź sobie, że naprawdę w każdej materii jest Bóg, że jest w niej w jakiś sposób zamknięty. Gdy więc materię na czysto rozbijesz, wyleci z niej niby ze szkatułki. Jest nagle wyswobodzony, uwolniony. Wydziela się z materii, jak gaz świetlny wydziela się z węgla. Spalisz jeden atom i raptem piwnica jest pełna absolutu. Aż strach po prostu, jak szybko się to rozchodzi. Zaraz, ozwał się pan Bondi. Powiedz mi to jeszcze raz, ale powoli. Więc pomyśl na przykład, wywodził Marek, że dajmy na to w każdej materii jest absolut w postaci jakiegoś związku, powiedzmy, jako związana bierna energia, albo po prostu, że bóstwo jest wszechobecne, że jest obecne w każdej materii i w każdej cząsteczce materii. A teraz wyobraź sobie, że kawałek materii zniszczysz całkowicie, pozornie bez reszty. Ale ponieważ każda materia jest właściwie materią plus absolut, zniszczyłeś w gruncie rzeczy tylko materię, a pozostała ci niezniszczalna reszta. Czysty, wyzwolony, aktywny absolut. Pozostało ci rezyduum nie dające się chemicznie rozłożyć, nie wykazujące spektralnych linii ani atomowej wagi, ani chemicznego syntetyzmu, ani prawa Mariotta, niczego, zupełnie niczego z właściwości materii. Pozostał czysty Bóg, chemiczne nic działające z olbrzymią energią. Ponieważ jest to niematerialne, więc nie jest zależne od praw materii. Już z tego samego wynika, że się to przejawia antynaturalnie i po prostu cudownie. To wszystko wynika z założenia, że Bóg jest obecny w materii. Czy potrafisz sobie wyobrazić, że dajmy na to jest w niej? Potrafię, rzekł prezes Bondi. A dalej? Dobrze, przyświadczył Marek wstając. Więc naprawdę tak jest.